No i witam tuż po meczu z Orłem Łódź. I co pseudoznawcy teraz powiecie? Nadszedł zapowiadany przeze mnie ogólny rozpierdol. Orzełek nie wiedział, co się dzieje, więc co tu dużo mówić. Znowu wyszło na moje. Już przed meczem podszedł do mnie prezes Orła i mi gada błagalnym tonem: panie Mrozek, dajcie nam chociaż przeżyć ten pojedynek. Spojrzałem tylko na niego zza moich ciemnych okularów. Przygładziłem wąsa i powiedziałem mu: szykuj se pan trumnę. Oczywiście nie był to jeszcze nakurw najwyższych lotów, ale to tylko dlatego, że kazałem zawodnikom się oszczędzać. Na przykład taki Mateusz Szczepaniak jechał na swoim ósmym silniku. Linus Sundström jeździł bez paliwa w baku, a Troy Bachelor to w ogóle w ramę wsadził silnik z kosiarki. Uznaliśmy przed meczem, że nie ma co przesadzać, gdyż nasi niezawodni kibice mogliby nie przeżyć już w pierwszym meczu na kurwu na 100%. Oczywiście miałem też rację co do Roberta Chmiela. Jego ekstremalne starty, demoniczna prędkość na trasie oraz wyjebana jazda po małej sprawiły, że orzełkowi wypadły wszystkie piórka z kuperka. A wyobraźcie sobie państwo, że Chmiel miał zakaz jechania przy bandzie, żeby nie pozrywać reklam samym wiatrem. Do gier to już w ogóle powiedziałem, żeby się wyglebił, bo nasza księgowa nie wytrzyma psychicznie, jak zrobimy wynik powyżej 68 punktów. Proszę jednak mieć litość co do dzisiejszych naszych gości. Skromnie powiem, że to nie oni byli słabi, tylko my jesteśmy tacy zajebiści. Zaręczam, że już za tydzień z Unią Tarnów zobaczą państwo ogólny rozpierdol w pełnej krasie. Słyszałem, że Artur Mroczka, wiedząc co go czeka, wolał sobie złamać dwie ręce, żeby tylko nie jechać do Rybnika, zaś Wiktor Kułakow siedzi od 2 dni w szafie i płacze do poduszki. Wcale im się nie dziwię. Nasi jakże skromni i przepiękni zawodnicy budzą niemały respekt i tak być kurwa powinno. Ostry trening, konkretny nakływ oraz ogólny rozpierdol jest znakiem firmowym naszej kozackiej ekipy. Już teraz proszę wszystkich kibiców o zaopatrzenie się w garść tabletek uspokajających, gdyż akcje naszej ekipy będą przyprawiać was o ostrą niewydolność układu nerwowego. Nie ma lipy. Jak dojdzie jeszcze do nas Rudy i Morris, to nie wiem, czy sam wytrzymam ten rozpierdol. Kędziora mi powiedział po meczu, że jemu kręciło się w głowie już od samego wymieniania nazwisk naszych zawodników podczas prezentacji. Kończąc, będzie już tylko lepiej. Na kurw będzie rósł z każdym kolejnym meczem, więc już teraz szczerze współczuję naszym przyszłym rywalom. Dziękuję. A he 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 he. He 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 he.